To co? Otwieramy. Jesteście ciekawi, co jest w środku. Mam tutaj nową lampę od Nokano i zaraz Wam coś o niej opowiem. Jest to lampa od Nokano model V dziewięć. Lampa ma trzydzieści sześć watów i ma trzydzieści sześć diod w środku oraz ma bardzo dużo miejsca na dłoni. To jest dla mnie niezwykle ważne, żeby tego miejsca było sporo. Oczywiście lampa ma lustrzane dno. Pamiętajcie o tym, że to zabezpieczenie przed używaniem należy ściągnąć. I to, na czym mi jeszcze zależało, to to, żeby timer i wyświetlacz były tutaj z tyłu od mojej strony. I mamy tutaj czasy dziesięć, trzydzieści, sześćdziesiąt i dziewięćdziesiąt sekund oraz opcję low heat, która też jest bardzo pomocna. Dodatkowym plusem tej lampy jest dość długi kabel. Tutaj z tyłu mamy włącznik, automatycznie zapala nam się sześćdziesiąt sekund i zobaczcie, jak mocno świeci ta lampa. Bardzo dziękuję hurtowni Ladiosa za przesyłkę. Ja oczywiście zabieram się do testów i dam Wam znać, jak u mnie sprawuje się lampa Nokano V dziewięć. I zapraszam Was na zakupy na stronę w w w kropka ladiosa kropka p l. Życzę Wam udanych zakupów i przy okazji pamiętajcie o moim kodzie Patrycja dziesięć, który daje Wam dziesięć procent rabatu na cały asortyment sklepu Ladiosa.